Dzień dobry, witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 8 z tematu charakterystyki geometryczne przekroju pręta. W pigułce tej przedstawimy Państwu wyznaczanie głównych momentów bezwładności dla przekroju, który nie posiada żadnych osi symetrii. Czyli mamy przekrój jak na rysunku, a to są wymiary tego przekroju. Zaczynamy od wyznaczenia położenia środka ciężkości. Dzielimy przekrój na figury składowe. Pierwszą figurą składową będzie prostokąt, drugą będzie trójkąt prostokątny, który będziemy odejmować, i trzecią będzie ćwiartka koła, którą także będziemy odejmować. Obieramy sobie, tutaj są wymiary tego przekroju, obieramy sobie początkowy układ współrzędnych w ten sposób, żeby cały przekrój znajdował się w pierwszej ćwiartce tego układu. Dzięki temu wszystkie współrzędne środków ciężkości figur składowych będą dodatnie. SC1 15 przez 2, tak? Czyli to jest połowa szerokości tego prostokąta. 5 plus 7 plus 3 przez 2. Teraz, żeby wyznaczyć współrzędną środka ciężkości trójkąta prostokątnego, to zaczynamy w tym punkcie, gdzie współrzędna y jest równa 0. Przechodzimy na drugi koniec prostokąta, tu mamy 15 i musimy się cofnąć o 1/3 z szerokości trójkąta prostokątnego, czyli z tych 3 cm. Czyli 15 minus 3 przez 3 to jest 14 cm. I teraz ćwiartka koła. Tutaj współrzędna y środka ciężkości to jest opisana jest wzorem 4 razy r przez 3pi. R, promień tej ćwiartki koła wynosi 5 cm. No i podstawiamy teraz te współrzędne do wzoru na współrzędną środka ciężkości. Pierwsze wyrażenie jest dla prostokąta, odejmujemy trójkąt prostokątny i odejmujemy ćwiartkę koła. I dokładnie to samo robimy z polami. I mamy wyznaczoną współrzędną y. Przechodzimy do współrzędnej z-owej. Podział oczywiście taki sam. I teraz współrzędna z-owa środka ciężkości prostokąta to jest 4 plus 5, czyli 9 przez 2. Współrzędna z-owa środka ciężkości trójkąta prostokątnego to jest 1/3 z 9. No i teraz, żeby wyznaczyć współrzędną środka ciężkości ćwiartki koła, startujemy tutaj, mamy 0, 0, zerową współrzędną z.
Jesteśmy na samym dole prostokąta i tutaj mamy współrzędną 9. I od tej 9 musimy odjąć 4 razy r przez 3pi. Tak, czyli w ten sposób mamy wyznaczone współrzędne zetowe środków ciężkości. Podstawiamy do wzoru i znowu pierwsze wyrażenie to jest prostokąt, odejmujemy trójkąt prostokątny, odejmujemy ćwiartkę koła i mamy wyznaczoną współrzędną zetową środka ciężkości. Teraz musimy wyznaczyć współrzędne środków ciężkości figur składowych w układzie osi środkowych. I tutaj cały czas obowiązuje ta sama reguła jak w poprzedniej pigułce, czyli mamy współrzędną początkową w układzie początkowym minus współrzędna środka ciężkości. Współrzędna początkowa minus współrzędna środka ciężkości. I tak samo dla ćwiartki koła. I teraz jeżeli te współrzędne w układzie osi środkowych podstawimy do wzoru na środek ciężkości, powinniśmy dostać 0. I tutaj znowu to samo przypomnienie jak dla teownika, czyli ten wzór jest dla nas sprawdzeniem położenia środka ciężkości tylko wtedy, kiedy te początkowe współrzędne określiliśmy prawidłowo. Robimy teraz to samo dla współrzędnych zetowych, czyli współrzędna w układzie początkowym minus współrzędna środka ciężkości, prostokąt, trójkąt prostokątny i ćwiartka koła. I podstawiamy do wzoru i także otrzymujemy wartość 0. Czyli środek ciężkości mamy poprawnie wyznaczony. To jest rysunek narysowany w skali. Tutaj znajduje się środek ciężkości całego przekroju, a to są osie środkowe. Przy tym samym podziale przechodzimy teraz do wyznaczenia osiowych momentów bezwładności oraz dewiacyjnego momentu bezwładności. Czyli zaczynamy od momentu IY. Wobec tego teraz musimy wypisać sobie współrzędne zetowe środków ciężkości figur składowych. I mamy prostokąt, współrzędna Z dla trójkąta prostokątnego, współrzędna Z dla ćwiartki koła. No i teraz ze wzoru Steinera wyznaczamy moment IY i Y0 względem tej osi. I pierwszy wiersz to jest duży prostokąt, drugi wiersz to jest trójkąt prostokątny, który odejmujemy i trzeci wiersz to jest ćwiartka koła. Przy czym tutaj to 0,0054488 razy r do czwartej to jest wzór dla ćwiartki koła na moment bezwładności względem takiej osi Y03.
No i uzyskaliśmy wartość momentu Y i Y0. Teraz będziemy wyznaczali moment IZ0, czyli musimy wykorzystać współrzędne Y dla prostokąta, dla trójkąta prostokątnego i dla ćwiartki koła. I znowu pierwszy wiersz to jest moment bezwładności prostokąta. Odejmujemy moment bezwładności trójkąta prostokątnego i moment bezwładności, odejmujemy moment bezwładności ćwiartki koła. W ten sposób mamy wyznaczone momenty osiowe. Teraz będziemy wyznaczali dewiacyjny moment bezwładności, ale na początek musimy określić, czy moment dewiacyjny trójkąta w jego układzie osi środkowych będzie dodatni czy ujemny. Jak widać z tego rysunku, większa część trójkąta prostokątnego leży w ćwiartkach dodatnich. Wobec tego moment dewiacyjny dla trójkąta będzie dodatni. W przypadku ćwiartki koła także większa część tego przekroju leży w ćwiartkach dodatnich. Wobec tego także tutaj moment dewiacyjny ćwiartki koła będzie dodatni. No i teraz mamy nasz przekrój. Współrzędne Y, Z prostokąta, trójkąta prostokątnego, ćwiartki koła i wzór Steinera na moment dewiacyjny. 0 to jest moment dewiacyjny dla prostokąta w układzie Y osi Y01, Z01. To jest wzór na moment dewiacyjny dla trójkąta prostokątnego. Jak pamiętamy, jest on dodatni. A to jest wzór na wartość bezwzględną momentu dewiacyjnego dla ćwiartki koła, ale także ona jest dodatnia. No i mamy wyznaczony moment dewiacyjny. Przechodzimy teraz do wyznaczenia głównych momentów bezwładności. I Y0, I Z0 i moment dewiacyjny. Wyznaczamy sobie tangens kąta nachylenia podwójnego kąta alfa główne. I kąt alfa główne wynosi 23,56 z plusem stopnia, czyli będzie kręcił osią od osi Y do osi Z. No i wyznaczamy główne momenty bezwładności i Y główne i IZ główne. No i teraz popatrzmy na wartości momentów osiowych i wartości momentów głównych. Jak widać, wartości obu momentów osiowych zawierają się pomiędzy IY główne a IZ główne. Wobec tego są to momenty, które mogą być momentami ekstremalnymi. Tak? Ale teraz jeszcze musimy sprawdzić obliczenia.
Czyli w tym celu zastosujemy sobie wzór z pierwiastkiem. Czyli mamy tutaj momenty w układzie osi środkowych, tu mamy momenty główne. No jak widać, wzór z pierwiastkiem potwierdził nam, że poprawnie wyznaczyliśmy główne momenty bezwładności. I zastosujemy jeszcze jedno sprawdzenie, czyli za pomocą niezmienników. To są momenty bezwładności w układzie osi środkowych, to są momenty bezwładności w układzie osi głównych. I tak, pierwszy niezmiennik w układzie osi środkowych, pierwszy niezmiennik w układzie osi głównych. Teraz drugi niezmiennik w układzie osi środkowych, czyli iloczyn momentów osiowych minus kwadrat dewiacyjnego oraz w układzie osi głównych drugi niezmiennik to jest iloczyn momentów głównych. No jak się przypatrzymy dokładnie wyznaczonej wartości momentu bezwładności według kalkulatora, no to jest pewna różnica, ale jeżeli zaokrąglimy ten drugi niezmiennik w obu układach do czterech cyfr znaczących, czyli robimy to w ten sposób, że mamy 7, 6, 6, 3, to jest czwarta cyfra, po trójce jest ósemka, wobec tego ona musi być powiększona o 1, czyli mamy 4, no i do końca dopisujemy 2 zera. Czyli to jest 766 400, to jest przybliżenie do czterech cyfr znaczących. Teraz zobaczmy moment, drugi niezmiennik w układzie osi głównych. 7, 6, 6, 4, czwarta cyfra znacząca, po czwórce jest dwójka, wobec tego czwórka pozostaje czwórką i dopisujemy 2 zera. Czyli widzimy, że mimo tego, że tutaj liczba zapisana z dokładnością do 6 cyfr znaczących są pewne różnice między niezmiennikami, to jednak jeżeli przybliżymy te liczby do czterech cyfr znaczących, to dostajemy te same wartości. Wobec tego możemy stwierdzić, że drugi niezmiennik w układzie osi środkowych i drugi niezmiennik w układzie osi głównych są sobie równe. No i na koniec narysujemy sobie układ osi głównych. Tak, czyli mamy kąt alfa główne 23,56 z plusem, czyli kręci od Y do Z. Moment bezwładności IY główne jest tym mniejszym momentem, głównym momentem bezwładności i Z jest większy.
Czyli jak widać, rozproszenie względem tej osi Y główne jest dużo mniejsze niż rozproszenie względem osi Z główne. Dlatego tutaj IY główne jest minimalnym głównym momentem bezwładności, a IZ główne jest maksymalnym głównym momentem bezwładności. Dziękujemy za uwagę.